Witam uprzejmie, po tej stronie Janek z Janek. Witam wszystkich w kolejnym odcinku cyklu poświęconego wszystkim tym, którzy mają coś wspólnego z prawem jazdy. W tym odcinku chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czemu ma służyć policyjna kontrola drogowa. No, moi drodzy, kontrola drogowa, wszyscy wiemy, może tak naprawdę spotkać każdego kierowcę. Może być też taka sytuacja, że przez wiele, wiele lat po zdaniu nawet egzaminu na prawo jazdy tej kontroli po prostu nie uświadczycie. Wynika to z wielu, z wielu przyczyn. Jedną z nich jest zapewne to, że w różnych częściach kraju, o różnych porach roku te kontrole policyjne następują z różnym natężeniem. Z drugiej strony wszyscy mają zapewne na myśli jakieś święta typu, nie wiem, te święta listopadowe, te smutniejsze, no i te święta takie weselsze, typu Boże Narodzenie, Wielkanoc. Wszyscy mają na myśli te święta, że wtedy właśnie przy okazji tych świąt następuje taki gorączkowy wysyp kontroli. No, z jednej strony tak, z drugiej strony, jeżeli weźmiemy pod uwagę ilość kierowców, ilość samochodów, które wtedy wyjeżdżają na polskie drogi, no to łatwo odgadnąć, że mimo tego, że te kontrole są wzmożone, to ilość po prostu tych policjantów no, nie jest jakaś taka bardzo, bardzo duża w porównaniu z ilością kierowców. W związku z tym no, te kontrole mogą przez wiele, wiele lat Was jako kierowców nie, nie dotknąć. Owszem, może się zdarzyć tak, że możecie być kontrolowani miesiąc po miesiącu. Też tak, też tak może się zdarzyć. No ale czemu ma służyć ta kontrola? Słuchajcie, no, są dwie teorie. Jedna z tych teorii mówi o tym, że te kontrole mają służyć bezpieczeństwu, poprawie bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Mają na przykład na celu wyławiać kierowców pijanych, kierowców jeżdżących bez uprawnień, no albo po prostu kierowców łamiących przepisy. To jest jedna z tych teorii. A druga teoria jest mniej, że tak powiem, przyjazna, łaskawa dla policjantów. Mówi o tym, że policjanci mają pewne statystyki. No i te statystyki dotyczą ich pracy, są związane z ich pracą, są związane zapewne z ich utrzymaniem ich jednostek. No i taki policjant musiałby, według tej teorii, o której teraz mówię, Złapać, w cudzysłowie złapać ileś tam punktów. Te punkty są związane z różnymi wykroczeniami. Tak więc tutaj jakby oddalamy się już od tej prewencji, oddalamy się od tego dbania o bezpieczeństwo, a bardziej chodzi po prostu o takie zwykłe, szare punkciki, tak jak w każdej korporacji. Jeżeli jesteśmy zatrudnieni na jakimś stanowisku, to jesteśmy rozliczani z tego, ile czasu przeznaczaliśmy ta pra- na pracę, jak ta praca była efektywna i tak dalej, i tak dalej. Jakby efekt nie jest taki ważny, ten prawdziwy efekt naszej, naszej pracy. Chodzi tylko i wyłącznie o tabelki, wykresy, liczby. To jest najważniejsze. No i posłuchajcie, ciężko zaprzeczyć jednej i drugiej teorii tak naprawdę. Okazuje się, że bardzo dużo w Polsce ludzi jeździ niezgodnie z przepisami, ale tu mam na myśli no, takie działania bardzo niebezpieczne, które po prostu mogą doprowadzić do czyjejś śmierci, kalectwa i tak dalej. No i trzeba przyznać, że policja jakiś tam procent tych kierowców jest w stanie wyeliminować. Jak duży procent, no to już, to już jest sprawa dyskusyjna. Niemniej jednak, gdyby tej policji nie było, myślę, że na polskich drogach mielibyśmy do czynienia z większą ilością jakichś tam frogów, bogusi czy innych, innych użytkowników drogi, którzy absolutnie nie, nie szanują ludzkiego życia, nie szanują, nie szanują drugiego człowieka na, na drodze. No i na pewno byłoby, byłoby ciężej. Natomiast y, inna sprawa jest taka, że y, biorąc pod uwagę y, te punkty, biorąc pod uwagę te statystyki, no ciężko tutaj mówić o y, jakimś takim humanistycznym sensie y, tych kontroli. Czasami według tej drugiej teorii mają one służyć właśnie temu, żeby kogoś uwalić, żeby, żeby wypisać mu mandat i tak dalej, i tak dalej. No, tak czy inaczej kontrole policyjne, kontrole drogowe są czymś, do czego należałoby się przyzwyczaić. Polecam wszystkim kierowcom zapoznanie się ze swoimi prawami i obowiązkami podczas takiej kontroli drogowej. To naprawdę może się przydać. Nade wszystko polecam mm, przygotowanie się do, do jazdy, wyciszenie się przed jazdą, uspokojenie się, no i zadbanie o dobry stan techniczny swojego pojazdu, jak i dobry stan psychiczny nas jako, jako kierowcy. Tak? To jest, to jest bardzo, bardzo ważne. Pozwala to po prostu uniknąć wielu błędów. Oczywiście jestem pewny, że mimo tego przygotowania, mimo naprawdę dobrych intencji, Zdarza się czasami, że postąpimy nie tak na danym odcinku drogi, jak powinniśmy. No ale powiedzmy sobie szczerze, są miejsca w Polsce, sam ich doświadczam, gdzie na przykład oznakowanie pozostawia wiele do życzenia i w sytuacji, kiedy mamy dłuższy czas zastanawiać się nad tym, jak powinniśmy postąpić, a oznakowanie jest po prostu no, dziwne, na przykład nakazujące zwolnienie na krótkim odcinku drogi z dziewięćdziesięciu kilometrów do czterdziestu, co praktycznie nie jest możliwe bez pisku hamulców. No to jeżeli mamy do czynienia z takimi sytuacjami, to może się coś takiego wydarzyć. Może oczywiście gdzieś tam za zakrętem znajdować się jakiś patrol policji. No i ten patrol policji może się składać z policjantów, którzy są w stanie z nami normalnie porozmawiać, a może się składać też z osób, które miały trudny dzień i właśnie w ramach tych statystyk chcą, nas, chcą nam wlepić mandat. No, tak się może, tak się może też yy, zdarzyć, ale może się zdarzyć też i tak, że yy, trafimy na normalnych policjantów. Ja jakiś czas temu miałem okazję yy, właśnie yy, trafić na taką policyjną kontrolę drogową. Sytuacja wyglądała mniej więcej w ten sposób, że w małej miejscowości, w terenie zabudowanym, gdzie prędkość była ograniczona do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, przed maskę mojego samochodu niespodziewanie wjechał z bocznej drogi uliczki samochód. No i chcąc utrzymać, chcąc utrzymać prędkość, którą miałem na liczniku, jednocześnie nie, nie hamując gwałtownie, bo za mną też znajdowały się samochody, postanowiłem wyprzedzić ten samochód, zwłaszcza że na tym odcinku drogi nie było żadnych znaków, które tego wyprzedzania by zabraniały. No i wyprzedziłem ten samochód. Musiałem oczywiście dodać troszeczkę gazu. Jako że na liczniku miałem już pięćdziesiąt na godzinę, no to ta prędkość musiała troszeczkę podskoczyć. No, podejrzewam, że to było właśnie tak około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, zakładając, że tam było tak mniej więcej wcześniej przed wyprzedzaniem pięćdziesiąt, może trochę mniej, no to tutaj musiałem troszeczkę przygazować. No i udało mi się wykonać ten manewr wyprzedzania, natomiast zaraz po jego zakończeniu zauważyłem policjanta z lizakiem, który pokazał mi miejsce do zatrzymania <laughs> samochodu. No, oczywiście wiadomo, takiej kontroli towarzyszy jakiś tam stres, zdenerwowanie. Zupełnie, zupełnie okazuje się niepotrzebnie. Policjant poprosił mnie o dokumenty, powiedział, że Tutaj wyprzedzałem inny pojazd, wytłumaczyłem, dlaczego wyprzedzałem. Policjant powiedział, że ta prędkość nie, nie była przekroczona jakoś dramatycznie. No i oczywiście jeszcze nastąpiła kontrola trzeźwości, bo standardowo obecnie przy, przy takich kontrolach drogowych policyjnych no, zazwyczaj się tą trzeźwość kierowcy bada. Oczywiście ta kontrola nie wykazała nic niepokojącego. Policjant życzył mi szerokiej drogi i tak się rozstaliśmy. No, nie zawsze kontrola policyjna, kontrola drogowa musi się zakończyć mandatem. To by troszeczkę przeczyło tej drugiej teorii o tych statystykach, ale powiedzmy sobie szczerze, tylko troszeczkę, no bo dany policjant mógłby mieć na przykład w danym miesiącu już wyrobioną tą statystykę, no i po prostu jest policjantem. Natomiast jeżeli nie ma wyrobionej tej statystyki, no to może być po prostu takim pracownikiem korporacji, który za wszelką cenę chce wyrobić <laughs> swoją premię. No i to jest właśnie takie smutne, ale no, jak zwykle przy tego typu tematach można mieć nadzieję, że te przepisy dotyczące kontroli drogowych, ale ogólnie interwencji policjantów, pracy policjantów powinny też dla samych policjantów się zmienić, bo powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę policjant, policja zyskuje szacunek obywateli tylko wtedy, kiedy jest dla tych obywateli, a nie jest tylko i wyłącznie dla siebie. To chyba jak każda, jak każda służba. Moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia związane z policyjnymi kontrolami drogowymi, macie jakieś swoje wspomnienia, serdecznie Was zapraszam do umieszczenia komentarzy pod filmem. I jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Janek z Janek.